I teraz vario. Ja robię orkę na 40 cm około, 38-40, i zaznaczę sobie tutaj kolorem żółtym taki zakres, żebym za każdym razem nie musiał na te cyfry patrzeć, bo jak patrzę z kabiny ciągnika, to cały czas muszę przeliczać. Tak jak mile na kilometry. A tak sobie tutaj zaznaczę i będę fajnie widział mój zakres stały. Nigdy nie będę orał na 55. To jest tak, jakbyście R1 jeździli na odkręconej manetce do końca. Czyli długo nie pojeździcie. O. I teraz będę ładnie widział na żółto z kabiny mój zakres. 38-40 cm. Przy tym zakresie orki chwasty są najlepiej rzucane na dno i ziemia jest najbardziej obracana w najlepszym układzie. Także jak chcecie mieć wydajność rzepaku 4 tony, 4,5 z hektara i mało chwastów, a pszenicy 8-10 ton, to 38-40 cm robimy orkę i to jest najładniejsza orka wtedy i najlepsza. Deal.